Wiatr szarpał liśćmi na krakowskich plantach, gdy dziesięcioletni Kuba po raz pierwszy poczuł, że świat może być czymś więcej niż pustym korytarzem sierocińca. W tej chwili, gdy dłoń nieznajomego mężczyzny dotknęła jego ramienia, serce mu zadrgało nie ze strachu, ale z czymś, co przypominało echo dawno zapomnianej kołysanki. Chodź, mały, pokażemy ci, co znaczy dom, szepnął tamten, a jego oczy, błękitne jak niebo nad Wisłą, obiecywały więcej niż kiedykolwiek śnił. Kuba nigdy nie wiedział, co to rodzina. W sierocińcu pod Krakowem dni zlewały się w szarą mgłę, poranne apele, zimne posiłki i noce pełne szeptów innych chłopców, którzy, jak on, tęsknili za matką, której nigdy nie mieli. Adoptowany jako niemowlę po tragicznym wypadku rodziców, których twarzy nie pamiętał, dorastał w cieniu regulaminu. Siostry zakonne mówiły o Bogu i cierpliwości, ale dla Kuby Bóg wydawał się daleki, jak te wieże kościoła ma, co wieczór bijące hejnał. Marzył o ucieczce nie do lasu, ale do świata, gdzie ktoś wołałby Kuba, nie po to, by zganić za rozlane mleko, lecz by podzielić się śmiechem. Aż tu nagle, pewnego deszczowego popołudnia w listopadzie 2023 roku, do sierocińca wkroczyli oni, Marcin i Łukasz, para, która wyglądała, jakby wyszła z okładki magazynu o szczęśliwych ludziach. Marcin był tym wyższym, z brodą starannie przyciętą i tatuażem kotwicy na przedramieniu, pamiątką po latach w marynarce handlowej, zanim osiadł w Krakowie jako grafik. Łukasz, drobniejszy, z rudawymi włosami i okularami w cienkich oprawkach, prowadził małą księgarnię na ulicy Grodzkiej, pełną starych wydań Mickiewicza i tomików Szymborskiej. Spotkali się 5 lat wcześniej na Paradzie Równości, Marcin niósł tęczową flagę, Łukasz czytał wiersze pod pomnikiem Mickiewicza. Od tamtej pory budowali życie razem, kawalerkę w Kazimierzu, podróże po Mazowszu, plany o czymś większym. Chcemy dać komuś szansę, powiedział Łukasz podczas pierwszej wizyty w sierocińcu, a jego głos drżał lekko. Pracownica socjalna, pani Ela, kiwnęła głową. Kuba? On jest cichy, ale mądry. Potrzebuje stabilności. Pierwsze spotkanie było jak taniec na linie. Kuba siedział w sali odwiedzin, ściskając pluszowego misia bez jednego ucha, jedynego towarzysza z dzieciństwa. Marcin usiadł na podłodze, nie na krześle, i zaczął budować wieżę z drewnianych klocków. Zobacz, jak wysoko pójdzie. Ale potrzebuje pomocnika. Kuba zerknął nieufnie, ale po minucie jego małe ręce dołączyły do gry. Łukasz czytał bajkę o dzielnym rycerzu, który szukał zamku z marzeń, głosem ciepłym, jak herbata z miodem. Chłopiec śmiał się cicho, pierwszy raz od miesięcy. Przyjedziecie jutro? Zapytał na koniec, a oni przytaknęli. Tak zaczęły się tygodnie wizyt, spacery po rynku, lody w cukierni na Szerokiej, opowieści o tym, jak Kraków budził się z legend. Kuba powoli otwierał się, jak róża w majowym słońcu. Proces adopcji był labiryntem papierów i rozmów. W Polsce, gdzie prawa rodzin jednopłciowych wciąż budziły kontrowersje, Marcin i Łukasz musieli stawić czoła pytaniom sędziów. A co, jeśli chłopiec będzie drwił w szkole?
Jak sobie poradzicie z presją społeczną? Odpowiadali spokojnie, z dokumentami poświadczającymi stabilność, ich związek cywilny z 2020 roku, terapia rodzinna, którą przeszli profilaktycznie. Miłość nie patrzy na płeć, powiedział Marcin podczas ostatniej rozprawy, a sędzia, starsza pani z Lublina, skinęła głową z westchnieniem ulgi. 15 grudnia 2023 roku, w wigilijny mróz, Kuba wyszedł z sierocińca z walizką ubrań i misiem pod pachą. Witaj w domu, szepnął Łukasz, zakładając mu czapkę z pomponem. Ich mieszkanie w kamienicy na ulicy Warszauera było skromne, ale pełne ciepła, regały z książkami, plakaty z Wenecji, gdzie spędzili miesiąc miodowy, i pokój dla Kuby z łóżkiem w kształcie statku. Pierwszy wieczór był magiczny, choinka mrugała światełkami, a na stole czekały pierogi z grzybami, uszka i kompot z suszu. Kuba jadł powoli, patrząc to na Marcina, co opowiadał o żeglowaniu po Bałtyku, to na Łukasza, co nucił kolendę Bóg się rodzi. Czy to na zawsze? Zapytał chłopiec, a oni wymienili spojrzenia pełne miłości. Na zawsze, synku. Ale adaptacja nie była bajką. Kuba budził się w nocy z krzykiem, śniąc o pustych korytarzach. W szkole podstawowej na Podgórzu koledzy szeptali, masz dwóch tatusiów? Dziwny jesteś. Pierwszy raz, gdy wrócił z siniakiem pod okiem, Marcin zacisnął pięści, ale Łukasz go powstrzymał, rozmawiamy, nie walczymy. Usiedli we trójkę przy stole, jedząc kanapki z kiełbasą. Wiesz, Kuba, my też byliśmy kiedyś dziwni. Marcin ukrywał się przed kumplami na statku, ja przed rodziną w małym miasteczku pod Rzeszowem. Ale znaleźliśmy siebie i ciebie. Chłopiec kiwnął głową, a potem narysował rodzinę, trzy figurki trzymające się za ręce pod tęczą. Wiosna 2024 przyniosła zmiany. Wybrali się na Mazury, domek nad jeziorem Śniardwy, gdzie Kuba uczył się pływać, a Marcin i Łukasz wieczorami spacerowali brzegiem, trzymając się za ręce. Patrz, jak on kwitnie, powiedział Łukasz, patrząc na syna budującego zamek z piasku. Ich miłość, cicha i głęboka, była jak rzeka Wisła, spokojna na powierzchni, ale pełna prądów wspomnień. Wspólne gotowanie obiadów, bigos Marcina, sałatki greckie Łukasza, z wakacji na Krecie. Czytanie przed snem, Pan Tadeusz w wersji dla dzieci, z dyskusjami o inności Inki i Zosi. Kuba zaczął przynosić oceny z plusami, rysunki smoków wawelskich z dedykacją dla moich tatusiów. Lato było czasem odkryć. Pojechali do Gdańska, gdzie Marcin pokazał Kubie morze, fale szumiące jak kołysanka. Chłopiec zbierał muszle, pytając, dlaczego nie wszyscy mają rodziny jak nasza?
Łukasz odpowiedział, bo świat jest jak ten piasek, mieszany, ale pod spodem złoty. Twoja babcia, moja mama z Podkarpacia, na początku nie rozumiała, ale teraz dzwoni i pyta, czy Kuba lubi jej pierogi. Faktycznie, babcia Zosia przyjeżdżała co miesiąc, z torbą pełną przetworów i historiami o dawnych czasach. Miłość to miłość, chłopcze, mawiała, głaszcząc wnuka po głowie. Jesienią 2024 Kuba zachorował, grypa z gorączką, która nie spadała. Marcin czuwał przy łóżku, czytając komiksy o superbohaterach, Łukasz gotował rosół i dzwonił do lekarza. W tej chwili słabości chłopiec szepnął, boję się, że odejdziecie. Oni uklekli po obu stronach, jesteśmy tu, zawsze. Jesteśmy twoją rodziną, o nie z krwi, ale z serca. Wyzdrowiał, a z nim ich więź. W szkole założyli klub Różne Rodziny, gdzie Kuba opowiadał o swoim życiu, inspirując innych. Zima 2025 przyniosła gwiazdkę inną, z śniegiem po kolana i sankami na kopiec Kościuszki. Kuba dostał rower, a oni album ze zdjęciami, od sierocińca po Mazury. Dziękuję, powiedział, tuląc się do nich. Marcin i Łukasz, w blasku lampek, pocałowali się delikatnie nad głową syna, gestem pełnym wdzięczności za dar, jakim było to życie. Rok mijał, a Kuba rosnął. Wiosną 2025 roku, podczas spaceru po plantach, zatrzymali się przy ławce, gdzie wszystko się zaczęło. Pamiętacie? Zapytał chłopiec. Jakby wczoraj, odparł Łukasz. Marcin dodał, i jutro też będziemy tu razem. Wiatr niósł śmiech dzieci, a oni szli dalej, trzy dłonie splecione, w rytmie serca Krakowa. Lata mijały jak strony w starej księdze, a ich historia wpisywała się w ulice Krakowa z nową siłą. Kuba, teraz 12-letni, biegał po rynku głównym z przyjaciółmi, grupką chłopaków i dziewczyn, którzy zapomnieli o szeptach i skupili się na grze w kapsle. Mój tata Marcin nauczył mnie żeglować na Wiśle, chwalił się, a koledzy słuchali z otwartymi ustami. W domu wieczory wypełniały rozmowy o szkole, o marzeniach Kubi o zostaniu pisarzem jak jego tata Łukasz. Napisz o nas, żartował Marcin, nalewając herbatę. Ale nie wszystko było gładkie. W 2026 roku, gdy Polska debatowała nad nowymi prawami dla rodzin LGBTQ, media podchwyciły ich historię anonimowo, ale z detalami, które bolały. Dziennikarz z lokalnej gazety napisał, czy para gejów może wychować normalnego chłopca? Kuba przeczytał to w necie, zanim oni zdążyli zareagować. Dlaczego nas atakują? Zapytał, oczy pełne łez. Usiedli w salonie, przy kominku, który Łukasz rozpalił z suchych polan. Bo boją się tego, czego nie znają, wyjaśnił Marcin. Pamiętasz, jak ja bałem się powiedzieć kapitana na statku? Albo jak Łukasz ukrywał książki pod łóżkiem przed rodzicami? To ich strach, nie nasz.
Zamiast chować się, postanowili działać. Łukasz napisał artykuł do magazynu Krytyka Polityczna o miłości, która nie potrzebuje pieczątek, o Kubie jako dowodzie, że rodzina to wybór. Marcin nagrał podcast, w którym opowiadał o żeglowaniu przez burzę życia. Kuba, z ich błogosławieństwem, przemówił na szkolnym zgromadzeniu: moja rodzina jest najlepsza, bo jest moja. Macie problem? To wasz problem. Aplauz był ogłuszający, a pani Ela z sierocińca zadzwoniła: jestem dumna. Zmieniliście reguły gry. Lato 2026 roku spędzili na Bałtyku, wynajęty jacht z Gdańska do Helu. Kuba sterował pod okiem Marcina, wiatr smagał żagle, a Łukasz czytał na pokładzie Wiedźmina Sapkowskiego. Wieczorami, przy ognisku na plaży, dzielili się historiami, Marcin o sztormach u brzegów Szwecji, Łukasz o pierwszym pocałunku w deszczu pod Wawelem, Kuba o snach, w których latał nad Krakowem z nimi. Jesteście moimi skrzydłami, powiedział kiedyś, a oni zamilkli, wzruszeni. Jesienią dołączyła ciotka Ania, siostra Łukasza z Warszawy, która po rozwodzie szukała bliskości. Przywoziła prezenty, model samolotu dla Kuby, wino dla mężczyzn. Jesteście inspiracją, mówiła, a jej wizyty stały się tradycją, wspólny grill w ogrodzie botanicznym, dyskusje o polityce i miłości. Kuba polubił ją od razu, przypominała mu matkę z bajek, choć wiedział, że jego matki to oni, dwaj tatusiowie, co pieką placki i leczą skaleczenia. Zima 2026 przyniosła pierwszą awanturę, Kuba zakochał się w koleżance z klasy, Oli, i nie wiedział, jak powiedzieć. Tatusiu, a jeśli ja kropka? Zaczął niepewnie. Łukasz roześmiał się, miłość to labirynt, synku. Ja myślałem, że lubię dziewczyny, aż spotkałem Marcina na paradzie. Marcin dodał, cokolwiek czujesz, powiedz nam. Jesteśmy tu, by cię wspierać, nie oceniać. Rozmowa trwała do północy, z czekoladą i herbatą, kończąc się uściskiem. Kuba napisał list do Oli prosty, szczery i dostał odpowiedź: lubię cię też. Wiosna 2027 roku była czasem wzrostu. Kuba wygrał konkurs literacki w szkole, opowiadanie o chłopcu, który znajduje skarb w postaci rodziny. Nagrodą był wyjazd do Zakopanego. W górach, pod Giewontem, wspinali się szlakiem, dysząc i śmiejąc. Na szczycie, z widokiem na Tatry, Kuba krzyknął: kocham was, a echo poniosło słowa. Marcin i Łukasz, zmęczeni, ale szczęśliwi, wymienili pocałunek dyskretny, ale pełen pasji, która ich scalała od lat. Lato przyniosło wyzwanie. Marcin dostał ofertę pracy w Gdyni, przy projektach portowych. Co z nami? Zapytał Łukasz. Decyzja zapadła po długich nocach, przeprowadzka do Trójmiasta, z księgarnią online dla Łukasza i szkołą dla Kuby. Pakowanie było przygodą, Kuba sortował książki, żartując, wezmę tylko te o smokach.
Nowy dom w Oliwie był większy, ogródek z huśtawką, widok na morze. Pierwsza noc z pizzą i filmem o piratach przypomniała, że dom to oni, nie ściany. Jesienią 2027 Kuba zaczął grać w piłkę, klub juniorów w Gdańsku. Mecze sobotnie, z kibicującymi tatusiami na trybunach. Po jednym zwycięstwie, w szatni, kapitan zapytał, masz mamę? Mam dwóch tatusiów, lepiej niż jedną mamę, odparł Kuba, a śmiech rozładował napięcie. W domu świętowali barszczem i opowieściami. Zima zamknęła rok, Sylwester na plaży w Sopocie, z fajerwerkami nad Bałtykiem. Kuba zrobił resolution, być jak wy odważny. Oni przytulili go mocno, wiedząc, że ich miłość jest kotwicą. Rok 2028 w Trójmieście był jak nowa strona w ich wspólnej powieści, pełna fal i przystani. Kuba, trzynastolatek z burzą blond włosów, zapisał się na warsztaty pisarskie w Bibliotece Wojewódzkiej. Pisze teraz o morzu i rodzinie, inspirowany historiami Marcina. Tata, opowiedz o tym sztormie koło Bornholmu, prosi wieczorami, a Marcin, z fajką w zębach, tylko na balkonie, snuje opowieści, gestykulując jak kapitan na mostku. Łukasz rozwinął księgarnię online, książki z sercem, z wysyłką po całej Polsce. Klienci piszą, dzięki wam czytam więcej, czuję się mniej samotny. On sam zaczął terapię nie z powodu problemów, ale by lepiej rozumieć Kubę w okresie dojrzewania. Emocje to jak fale, czasem wysokie, tłumaczy synowi podczas spacerów po molo w Brzeźnie. Ich miłość ewoluowała, poranne kawy we dwóch, zanim Kuba wstanie, szeptane kocham cię przy goleniu, weekendy w spa w Sopotwie, gdzie masaże nie pytają, tylko akceptują. Ale burza nadeszła jesienią, Kuba zakpił z kolegą w szkole, nazywając go gejem w żartobliwym gniewie. Słyszał to słowo jako obelgę w szatni. Wrócił blady, przepraszam, nie chciałem. Rozmowa była trudna, bez krzyku, ale z łzami. To słowo rani, bo raniło nas, powiedział Łukasz. Używasz go, ranisz siebie. Kuba napisał list przeprosin, a potem, z ich pomocą, wygłosił mowę w klasie o szacunku. Nauczycielka pochwaliła, jesteście wzorem rodziny. Ten incydent scementował ich więź, Kuba zrozumiał, że ich inność to siła. Zima 2028 przyniosła gości, wujka Tomka, brata Marcina z Poznania, z żoną i dziećmi. Pierwszy raz od lat Tomek, kiedyś sceptyczny, teraz przytulał, zmieniłeś się, bracie. Widzę, jak szczęśliwy jest Kuba. Wspólne lepienie bałwana na plaży, sałatka wigilijna z karpiem. Kuba grał w karty z kuzynami, śmiejąc się do łez. Wiosną 2029 roku pojechali do Krakowa, pielgrzymka do korzeni. Spacer po Kazimierzu, wizyta w sierocińcu, gdzie Kuba czytał bajki młodszym. Pani Ela uściskała go, jesteś dowodem, że cuda się zdarzają. Wieczorem w ich dawnym mieszkaniu, teraz wynajętym, wspominali, tu zaczęło się nasze na zawsze.
Lato to road trip po Pomorzu Międzyzdroje, Kołobrzeg, z noclegami w chatkach nad wydmami. Kuba surfował na desce, Marcin pływał jak ryba, Łukasz fotografował. Patrzcie, delfiny, krzyknął chłopiec, choć to były tylko mewy. Ich śmiech niósł się po falach. Jesienią Kuba zakwalifikował się do ogólnopolskiego konkursu literackiego, jego opowiadanie Kotwica serca o rodzinie jak statek w burzy. Ceremonia w Warszawie, w Pałacu Kultury. Stał na scenie, dziękując moim tatusiom, Marcinowi i Łukaszowi, którzy dali mi więcej niż nazwisko, dali mi dom. Publiczność wstawała, a oni, w pierwszym rzędzie, ocierali łzy. Zima 2029 roku zamknęła pętlę adopcja formalna w polskim prawie, z pieczątką rodzina. Świętowali barszczem i toastem, za nas. Wiosna 2030 przyniosła nowe marzenia. Kuba chce być żeglarzem-pisarzem, Marcin projektuje okładki do książek syna, Łukasz planuje trasę po Polsce z czytaniem. Ich codzienne rytuały, śniadania z jajecznicą, wieczory z planszówkami, pocałunki na dobranoc. Ale życie to nie tylko radość. W 2030 Marcin zachorował na grypę azjatycką, komplikacje w płucach. Kuba i Łukasz czuwali, gotując rosół, czytając mu wiersze Miłosza. Jesteście moją siłą, szepnął Marcin. Wyzdrowiał, a z nim ich determinacja. Lato 2030 rok, festiwal w Sopocie, gdzie Kuba recytował swoje wiersze. O miłości, co nie zna granic, zaczął, patrząc na nich. Owacje były jak aplauz morza. Jesienią dołączył pies labrador o imieniu Wisła, prezent na urodziny Kuby. Nasza czwarta członkini, żartował Łukasz, choć to samiec. Spacery po lesie oliwskim, z psem goniącym patyki. Zima przyniosła śnieg i ślizgawkę, Kuba na łyżwach, oni trzymający za ręce. Jesteśmy niezniszczalni, powiedział chłopiec. 2031 rok otworzył się jak księga z nowymi rozdziałami, Kuba w gimnazjum, z ambicjami i wątpliwościami nastolatka. W Trójmieście, gdzie wiatr z Bałtyku niesie sól i wolność, zaczął dostrzegać świat szerzej. Tatusiu, a co jeśli wyjedziecie bez mnie? Żartował, ale w oczach czaił się cień. Marcin i Łukasz, wchodząc w czterdziestki, czuli upływ czasu, siwe nitki w brodzie Marcina, zmarszczki śmiechu u Łukasza. Jesteśmy tu, gdzie ty, odpowiadali, planując wspólne wakacje. Wiosną wybrali się nad Biebrze, spływ kajakowy po podlaskich mokradłach. Kuba wiosłował zacięcie, ptaki kwiliły nad głowami, a oni śpiewali szanty. To jak nasze życie, nurt nas niesie, ale my sterujemy, powiedział Marcin, gdy zatrzymali się na piknik z kiełbasą i chlebem. Łukasz dodał wiersz, w miłości, jak w rzece, głębina jest ukryta.
Lato 2031 to wyzwanie. Kuba poznał chłopaka, Kamila, na obozie harcerskim w Augustowie. On jest fajny, wyznał nieśmiało. Rodzice kiwnęli głowami, bądź sobą, synku. My jesteśmy twoim portem. Wsparcie było ciche, rozmowy przy ognisku, gdy wrócili, bez nacisku. Kuba zaprosił Kamila na kolację, pizza i Monopoly. Chłopak odszedł z uśmiechem, a ich dom zyskał nowego gościa. Jesienią media znów zaatakowały kampania przeciw propagandzie LGBTQ w szkołach, z ich historią jako przykładem. Kuba, teraz pewniejszy, nagrał wideo dla TikToka. Moja rodzina to miłość. Walczymy o nią codziennie. Miliony wyświetleń, fala wsparcia. Marcin i Łukasz dołączyli do Stowarzyszenia Rodzin Spotkania w Gdańsku, gdzie dzielili się doświadczeniami z innymi parami. Zima przyniosła magię, budowa iglu w ogrodzie, z lampionami i grzanym winem dla dorosłych. Kuba czytał im swoje nowe opowiadanie o dwóch żeglarzach i chłopcu, co znajduje skarb. To my, szepnął Łukasz, tuląc Marcina. 2032 rok był rokiem zmian. Łukasz otworzył filię księgarni w Gdyni, Marcin awansował na szefa projektu w porcie. Kuba, czternastolatek, zaczął uczyć się gitary, lekcje online z nauczycielem z Warszawy. Wieczory wypełniał akordami Hotel California, a oni słuchali, kiwając głowami. Wiosną pojechali do Wrocławia, festiwal literacki, gdzie Kuba podpisywał pierwszą książkę, zbiór opowiadań Fale rodzinne. Dedykacja dla tatusiów, co dali mi morze i słowa. Spotkania z czytelnikami, pytania o inność odpowiadał z gracją, rodzina to nie etykieta, to serce. Lato to road trip do Bratysławy pociągiem przez Tatry. Kuba flirtował z Kamilem przez SMS Y, a oni doradzali, słuchaj intuicji. W stolicy Słowacji zwiedzali zamek, jedli haluszki, śmiali się z akcentów. Jesienią Kuba zerwał z Kamilem, za młody jestem na to. Smutek minął przy wsparciu, wspólne gotowanie gołąbków, rozmowy o sercu jako mapie skarbów. Zima 2032 roku, Sylwester w górach, w Szklarskiej Porębie. Narty, saneczkowanie, wieczory przy kominku z winem i kakao. Nowy rok, nowe przygody, toastował Marcin. Wiosna 2033 przyniosła pasję, Kuba dołączył do chóru szkolnego, śpiewając Gaude Mater Polonia. Koncert w Bazylice Mariackiej w Gdańsku, z nimi w pierwszym rzędzie. Lato rejs po Wiśle z Krakowa do Warszawy. Powrót do korzeni z opowieściami o pierwszym spotkaniu. Kuba, tu zaczęła się nasza bajka.
Jesienią awaria, powódź w Trójmieście, ich dom zalany. Wolontariat we trójkę, worki z piaskiem, pomoc sąsiadom. Razem damy radę, mówił Łukasz, a Kuba niósł herbatę starszym. Zima zamknęła rok, odbudowa, cieplejsza niż kiedykolwiek. Jesteśmy jak Feniks, żartował Kuba. 2034 rok otworzył się lekcjami Kuba w liceum plastycznym, rysując portrety rodziny. Marcin i Łukasz planowali emeryturę nie teraz, ale za horyzontem. Wiosną festiwal w Opolu, Kuba z gitarą na scenie, dedykując piosenkę dla moich aniołów. Lato, kemping nad Bugiem, z ogniskami i gwiazdami. Rozmowy o przyszłości, chcę studiować w Krakowie, blisko was. Jesienią sukces, wystawa rysunków Kuby w galerii w Sopocie. Rodzina w kolorach, tytuł. Zima, święta z rozszerzoną rodziną, babcia Zosia, wujek Tomek, wszyscy przy stole. 2035 rok był mostem do dorosłości. Kuba, szesnastolatek z marzeniami wielkości Bałtyku, aplikował na studia. Uniwersytet Jagielloński, literatura i sztuka, oświadczył przy śniadaniu z owsianką i owocami. Marcin uniósł brew, Kraków? Zostawisz nas z pustym gniazdem? Łukasz roześmiał się, będziemy odwiedzać, z pierogami w torbie. Wiosną przygotowania, egzaminy, próby, nerwy. Oni wspierali, Marcin z mapami Krakowa, Łukasz z cytatami z Lalki Prusa. Pamiętaj, to twój rozdział, mówili. Kuba zdał z wyróżnieniem, świętując grillem w Oliwie. Lato 2035 to pożegnanie, przeprowadzka do Krakowa, pokój w akademiku, ale z wizytami co weekend. Pierwszy miesiąc samotności dla Marcina i Łukasza był dziwny, ciche wieczory, spacery we dwóch. Tęsknię za jego bałaganem, przyznał Marcin. Odnowili pasję, kurs tańca w Gdyni, weekend w spa. Jesienią Kuba zadzwonił, znalazłem miłość. Chłopak o imieniu Filip, student z AGH, z tatuażem kompasu. Przyjedzie na święta, dodał. Oni zaprosili, kolacja z żurkiem, rozmowy do rana. Filip pasował, cichy, mądry, szanujący ich historię. Zima przyniosła integrację, Filip na Wigilii, z prezentami dla wszystkich. Jesteście jak z książki, powiedział, a Kuba kiwnął, bo jesteśmy. 2036 rok był rokiem równowagi, Kuba w drugim roku, z pracą dorywczą w księgarni ojca. Odwiedzał Trójmiasto, opowiadając o wykładach, o Filipie. On mnie rozumie, mówił. Marcin i Łukasz, w pełni emerytury, podróżowali, Berlin, Praga, z rękami splecionymi na peronach. Wiosną Kuba wrócił na ferie, wspólny wyjazd do Bieszczad, wędrówki szlakami, gdzie wilki wyją nocą. Tu czuję korzenie, powiedział, patrząc na horyzont. Lato to ślub, nie ich, ale wujka Tomka z nową partnerką. Kuba był świadkiem, Filip gościem. Miłość to maraton, toastował Marcin.
Jesienią wyzwanie, Filip wyjechał na stypendium do Lizbony. Kuba smutny, ale silny, poradzę sobie, jak wyście sobie radzili. Wsparcie przez Zooma, listy jak za dawnych czasów. Zima 2036 roku, święta w Krakowie, z Filipem online. Wracam na nowy rok, obiecał. 2037 rok przyniósł dojrzałość, Kuba obronił pracę o literaturze queer w Polsce. Tytuł: Niewidzialne kotwice. Premiera w księgarni Łukasza, z dedykacją dla rodziny, co mnie zakotwiczyła. Wiosną Filip wrócił, pierścionek na palcu Kuby. Myślimy o przyszłości, wyznali. Oni pobłogosławili, bądźcie sobą. Lato, wakacje we Włoszech, Amalfi, z winem i morzem. Kuba i Filip tańczyli, Marcin i Łukasz wspominali swój miesiąc miodowy. Jesienią Kuba dostał pracę redaktor w wydawnictwie krakowskim. Zostaję tu, powiedział. Smutek i radość pondrugeszane. Zima, zaręczyny Kuby i Filipa, skromne, z pierogami i toastami. Witamy w rodzinie, powiedział Łukasz. 2038 rok był świętem, Kuba kończy studia, z pracą marzeń. Oni, w pięćdziesiątkach, planują dom na Mazurach na emeryturę. Wiosną ślub Kuby w ogrodzie botanicznym w Krakowie, z tęczą nad głowami. Marcin prowadził syna, Łukasz czytał wiersz. Lato to miesiąc miodowy Kuby w Portugalii, prezenty od nich, kompas i książka. Jesienią Filip i Kuba kupili mieszkanie, małe, ale ich. Wizyty z obiadami. Zima, święta czwórką, z planami wnuków, adoptowanych, oczywiście. 2039 rok przyniósł pełnię, Kuba i Filip adoptowali dziewczynkę, sześcioletnią Zosię z domu dziecka w Lublinie. Czas na naszą rodzinę, powiedział Kuba, dzwoniąc do Trójmiasta. Marcin i Łukasz pojechali na chrzciny niereligijne, ale świeckie, z przysięgą miłości. Witamy wnuczkę, tulili Zosię, a ona śmiała się z ich brody. Wiosną dom Kuby wypełnił się zabawkami, wizyty dziadków z baśniami i rysunkami. Łukasz czytał Akademię Pana Kleksa, Marcin budował zamek z klocków. Jesteście legendą, mówił Kuba. Lato 2039 to rodzinny zlot, Mazury, domek nad Śniardwami. Zosia pluskała się w wodzie, Kuba żeglował z Filipem, dziadkowie na hamaku. Wieczory z gitarą, piosenki o morzu i miłości. Jesienią Zosia zaczęła szkołę, Kuba niósł plecak, Filip kanapki. Jak tyś kiedyś, wspominali do Marcina. On kiwał, cykl życia. Zima przyniosła śnieg i tradycje, choinka z bombkami od 2023 roku, pierogi, kolendy. Zosia spała u dziadków, budząc się z okrzykiem, dom.
2040 rok był refleksją. Marcin i Łukasz, 60-latkowie, napisali pamiętnik Nasza kotwica, historia miłości. Wydany z ilustracjami Kuby, bestseller. Spotkania autorskie, gdzie mówili, zaczęło się od chłopca bez rodziny. Dziś mamy ich wiele. Wiosną Zosia narysowała rodzinę wielką, tęczową. To my wszyscy, wyjaśniła. Lato rejs po Bałtyku, wielopokoleniowy. Zosia sterowała, śmiejąc się. Jesienią Kuba wydał drugą książkę o dziadkach. Dla was, dedykował. Zima 2040 roku, Sylwester z fajerwerkami. Za zawsze, toastowali. Lata płynęły, 2045 rok, Zosia w szkole, Kuba profesorem, Filip architektem. Dziadkowie na emeryturze, podróżujący z wnuczką. 2050 rok, Złote Gody Marcina i Łukasza, w Krakowie, z całą rodziną. Kuba przemówił, wydaliście mi rodzinę. Ja ją rozszerzyłem. Wiatr na plantach szepnął echo tamtego dnia. Kuba, teraz ojciec, trzymał Zosię za rękę. Pamiętasz, jak nie wiedziałem, co to rodzina? Ona kiwnęła, teraz wiesz. Na zawsze. Ich historia trwała jak Wisła, niekończąca się, pełna miłości.